Braver został opracowany specjalnie z myślą o wielbicielach rowerowych eskapad. W dostarczanym zestawie znajdują się tropik połączony z sypialnią, podłoga do przedsionka, stalowe szpilki, zestaw naprawczy oraz kompozytowy stelaż składający się z trzech składanych tyczek. Samonośna konstrukcja umożliwia szybkie rozkładanie namiotu. Wystarczy wsunąć stelaż w tunele oznaczone kolorami, postawić namiot i mocować tropik za pomocą szpilek i odciągów. Przestronny przedsionek z dwoma wejściami pozwoli bezpiecznie przechowywać rowery. Duża sypialnia dla trzech osób posiada kieszenie na drobiazgi po prawej i lewej stronie. Okno wentylacyjne oraz moskitiera na wejściu zapewniają skuteczną wentylację sypialni i są dodatkowo wspomagane przez przednie i tylne skrzela w tropiku. Świetne wyważenie pomiędzy wymiarami konstrukcji a wagą sprawia, że Braver będzie świetnym towarzyszem wypraw rowerowych.